Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Nie mogę uciec od myśli o nas, ty i ja. Wrzeszczy wrzesień, że już jesień zabiera nam lato, a deszcz w serce cieknie. Wrzeszczy wrzesień, to nasze przeznaczenie. Zostajemy w chłodzie bez słów, bez wytchnienia. Puste ulice i echo kroków twoich, słowa niewypowiedziane, co miały być. Chciałbym zatrzymać choć jeden moment, zanim odejdzie wszystko, co nasze na zawsze. Wrzeszczy wrzesień, że już jesień zabiera nam lato, a deszcz w serce cieknie. Wrzeszczy wrzesień, to nasze przeznaczenie. Zostajemy w chłodzie bez słów, bez wytchnienia. Puste ulice i echo kroków twoich, słowa niewypowiedziane, co miały być. Chciałbym zatrzymać choć jeden moment, zanim odejdzie wszystko, co nasze na zawsze. Wrzeszcze. Wrzeszczy wrzesień, że już jesień zabiera nam lato, a deszcz w serce cieknie. Wrzeszczy wrzesień, to nasze przeznaczenie. Zostajemy w chłodzie bez słów, bez wytchnienia. Może wrócisz, gdy zima się zjawi, może czas wszystko zmieni, naprawi. Ale teraz ten wrzesień płacze za nami i ja płaczę z nim w tych naszych snach rozbitych. Wrzeszczy wrzesień, że już jesień zabiera nam lato, a deszcz w serce cieknie. Wrzeszczy wrzesień, to nasze przeznaczenie. Zostajemy w chłodzie, bez słów, bez wytchnienia. Wrzesień wrzeszczy, a ja milczę, bo już jesień.